Siema, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście Damian z kanału Dami Sport H D. Jak widzicie, jestem w parku, ale u siebie w mieście. Nie jestem w Świdnicy jeszcze, co prawda, ale do Świdnicy się wybieram za jakieś paręnaście minut. Dokładnie Wam powiem, że dziesięć minut. Nadszedł czas, żeby z Wami szczerze tak naprawdę porozmawiać, bo czekają mnie bardzo ciężkie czasy, jeżeli chodzi o mój kanał i myślę, że Wy się też ze mną zgodzicie, bo troszeczkę zaczęło brakować mi wsparcia, siły i energii. Także żeby Wam nie przedłużać, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję do mojego kanału. Lecimy po osiemset dwadzieścia subskrypcji, jeżeli ktoś takowy jeszcze nie ma tej suby, tego suba, a wiem, że wielu, większość osób jest takich, także myślę, że dla samego fanu możecie mi tutaj dać e, e, łapkę w górę i subskrypcję, bo łapek tu już nie ma, co prawda, tylko ja je w sumie widzę, ale co z tego. Lecimy z materiałem. O, dobra, pamiętacie, parę lat temu założyłem kanał w dwa tysiące szesnastym roku, dwudziestego piątego lipca dwa tysiące szesnastego roku opublikowałem swój pierwszy, pierwszy kanał na... Poczekajcie, pierwszy kanał na... pierwszy mój film z P S A dwa tysiące, dwa tysiące szesnaście, MyClub, otwieranie piłek. Co się potem dzieje? E, pff, ciężko powiedzieć, bo fajnie kanał zaczyna prosperować, zaczynają się subskrypcje pojawiać, no ale przychodzi taki najgorszy moment, że potem ten, kto był na moich live'ach, ten, kto był na moich materiałach sprzed dwa tysiące osiemnastego roku, ten wie, co się stało. Spaliła mi się konsola i od tej pory zaczęły się sytuacja podgórkowa. Potem delikatnie się wyprostowałem, co prawda, wyprostowałem się z tym, ale nie na tyle, bo ja mówię, że tam może tam wielkich nie miałem jakichś tam zbytnio wyświetleń, ale no była masakra, jednym słowem. Była wielka masakra. No i słuchajcie, i teraz normalnie chciałbym wrócić do regularności, ale niestety nie potrafię i nie mogę. Dlaczego? Bo nie ma moich widzów na live'ie. Nie chodzi, nie, nie chodzi mi o to, że ktoś na Twitchu nie siedzi czy coś. Nawet na materiałach, które robię z vlogów czy coś w tym stylu, zawsze, zawsze ktoś się pojawiał. Teraz e, gdzieś tam było dużo komentarzy, tego wszystkiego. Ostatni vlog, który wrzuciłem z Peterasem z, z świątecznego, z rynku, ze Świdnicy, nie przyjął się zbytnio dobrze. E, chociaż dobre wyświetlenia w sumie to miało. Nie sądzisz? Chyba sądzisz. <laughs> E, ale na tym właśnie rzecz bazuje. Jest lipa. Jest lipa e, i to taka na maksa, bo nie sądziłem, że to kiedyś powiem, ale już zaczyna mi powolutku delikatnie brakować sił. Nie ma przyrostu subskrypcji. Subskrypcje spadają, wyświetlenia lecą już na minimalnie, do, praktycznie do zera. Nie mam po prostu sił już walczyć o to, żeby po prostu jakoś złapać ten nowy content. Jedyne, co mi może pomóc, to wasze wsparcie. Nie chodzi mi o wsparcie finansowe, tylko o wsparcie w ogóle motywacyjne.
Jeżeli tak się dalej stanie, najprawdopodobniej zakończę swoją przygodę z kanałem na YouTubie i po prostu usunę kanał. Jeżeli tak się nie stanie, abym bardzo tego chciał, żeby się tak nie stało, to będę dla Was dalej prowadził content na YouTube. Także powiem Wam tylko tyle, bez odpowiedniego sprzętu, bez żadnych nagrywek, bez, bez kamery, bo teraz widzicie, nagrywam znowu z telefonu, bez nagrywek nie jestem w stanie po prostu udźwignąć ciężaru materiałów, jakie sobie tam poprzeczkę, jaką sobie tam wysoko sobie zarzuciłem. Po prostu nie jestem w stanie tego ogarnąć sam. Bez waszej pomocy to, to się nie uda i e, mam nadzieję, że mi pomożecie. A jeżeli ktoś chce przeczytać mój post na Instagramie, który ostatni dałem, to wchodźcie na mojego Insta i tam zobaczcie, co się tam stało, dlaczego taki post wyszedł, a nie inny. Także ja będę kończył. To będzie krótki materiał, więc mam nadzieję, że po tym materiale coś się zmieni, że w końcu może do mnie wpadniecie nawet dzisiaj wieczorem na live'a, ale na razie jest jedna wielka lipa i nic więcej nie powiem. Zostawcie łapkę w górę, taką motywacyjną, subskrypcję mojego kanału, napiszcie mi w komentarzu, czy yy, kto mnie jeszcze ogląda, bo ja już po prostu zaczyna mi brakować sił i energii do prowadzenia kanału. To był Damian z kanału Dami Sport H D. Smutny, bo smutny dzisiaj vlog, ale niestety taki musiał być. Papa, elo.